Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do pochylenia się nad Słowem Bożym już szóstej niedzieli w ciągu roku tak zwanej zwykłej. Liturgia podejmuje problem życia z Bogiem i życia bez Boga. Życie pierwsze z Bogiem to jest życie otwarte na nadzieję. Natomiast życie bez Boga jest życiem zakorzenionym tylko w doczesności, w materii, w dobrach doczesnych, które są krótkotrwałe, nie mogą stanowić dla człowieka zabezpieczenia, chociaż ktoś uważa, że takie zabezpieczenie może znaleźć w dobrach doczesnych. Jednak Słowo Boże bardzo krytycznie podchodzi do tych dwóch postaw. Życie z Bogiem bardzo pochwala, bo daje człowiekowi ono światło, mądrość, dojrzałość taką osobową, głęboki krytycyzm, rozeznanie prawdy od kłamstwa, zła od dobra, rozeznanie, takie rozgraniczenie. Natomiast życie zanurzone tylko w materii, w dobrach doczesnych, jest życiem obliczonym na ten czas doczesny. Takie właśnie życie bez perspektywy, bez nadziei. A jeśli jest to nadzieja, to tylko właśnie ta doczesna, krótkotrwała. Natomiast życie z Bogiem ma nie tylko nadzieję codzienną, ważną dla człowieka jako siłę do życia, ale i nadzieję wieczną. I za chwilę do tego dojdziemy. Dlatego sięgamy do proroka Jeremiasza, który mówi: przeklęty mąż, który pokłada nadzieję w człowieku i który w ciele upatruje swą siłę, a od Pana odwraca swe serce. Jest on podobny do dzikiego krzewu na stepie, nie dostrzega, gdy przychodzi szczęście. Wybiera miejsca spalone na pustyni, ziemię słoną i bezludną. Czyli życie pozbawione głębi treści, obliczone tylko na jakieś doraźne korzyści, bez nadziei życia wiecznego. I prorok Jeremiasz mówi o człowieku, który w Bogu pokłada nadzieję. Czytam. Błogosławiony mąż, który pokłada ufność w Panu i Pan jest jego nadzieją. Jest on podobny do drzewa zasadzonego nad wodą, co swe korzenie puszcza ku strumieniowi. Nie obawia się, gdy nadejdzie upał, bo zachowa zielone liście. Także w roku posuchy nie doznaje niepokoju i nie przestaje wydawać owoców.
Życie zakorzenione, zanurzone w Bogu ma moc owocowania świętością, miłością, dobrem, prawdą, twórczością taką bezinteresowną. Jest ono owocne. Podobnie i psalmista woła: szczęśliwy człowiek, który ufa Panu, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników i nie zasiada w gronie szyderców, lecz w prawie pańskim upodobał sobie i rozmyśla nad nim dniem i nocą. W prawie Bożym tam jest mądrość, tam jest właśnie światło, tam jest dla człowieka drogowskaz, taki kompas na życie. Tam jest siła do twórczego działania. I czytam dalej. Jest on jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w swoim czasie. Liście jego nie więdną, a wszystko, co czyni, jest udane. Życie z Bogiem jest życiem pełnym dynamizmu, wewnętrznego światła Bożego. Jest owocowaniem w kulturze, w cywilizacji, jest tworzeniem świata z Bogiem dla dobra człowieka. Jest podnoszeniem na duchu drugiego człowieka, jest służbą człowiekowi. Właśnie takim jest chrześcijaństwo. Jest zanurzone w Bogu i z Boga bierze inspirację, siłę do kultury, do twórczego działania, do budowania cywilizacji, życia, miłości, szacunku dla człowieka, od poczęcia do naturalnej śmierci. Ale i psalmista mówi, co innego grzesznicy są jak plewa, którą wiatr rozmiata. Albowiem droga sprawiedliwych jest Panu znana, a droga występnych zaginie. Tragiczna to rzeczywistość człowieka, który odrzuca Boga, który idzie właśnie w grzech, bo grzech niszczy zdrowe myślenie, wprawia człowieka w obłęd i sam próbuje nie tylko niszczyć siebie, bo niszczy przez oderwanie się od Boga, ale i niszczy świat, niszczy innych ludzi. Dlatego oglądając dzisiejszą rzeczywistość świata, no, możemy taki wniosek wyciągnąć. Podobnie i Pan Jezus mówi, że człowiek, który w Bogu szuka nadziei, jest człowiekiem mądrym, dojrzałym. On u Boga szuka sprawiedliwości, oparcia w trudnych momentach. I czytam: błogosławieni jesteście ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże.
Błogosławieni, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Dzisiaj jesteśmy świadkami takiego ostracyzmu, wykluczania ludzi, którzy żyją Ewangelią, żyją prawdą, żyją chrześcijaństwem. Wyklucza się i to potwierdza rzeczywistość, patrząc tak globalnie, szeroko. Natomiast Jezus mówi: błogosławieni jesteście, kiedy w Bogu pokładacie nadzieję, ale i jednocześnie daje przestrogę. Natomiast biada wam, bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy was ludzie będą chwalić. Właśnie Jezus przestrzega przed tanią pochwałą, przed takim szczęściem obliczonym tylko na spojrzenie doczesne, bez perspektywy wiecznego, bez perspektywy wiecznej. Dlatego też święty Paweł w liście do Koryntian mówi, że nasza nadzieja jest tylko w Chrystusie. On jest tą prawdziwą nadzieją. On, który cierpiał, który umarł na krzyżu, który zmartwychwstał, stał się dla człowieka nadzieją. I w tej nadziei jesteśmy zanurzeni przez wiarę i chrzest, czyli w Chrystusie. Dlatego kto żyje Chrystusem, kto swoje życie przeżywa w klimacie Jego Ewangelii, Jego mądrości, Słowa Bożego, ten właśnie jest mądrym człowiekiem, bo buduje na skalę, na perspektywie, która ma zakorzenienie w Chrystusie. A Chrystus zmartwychwstał i ci, którzy w Niego wierzą, też będą mieli udział w wiecznym zmartwychwstaniu. Zapraszam na Eucharystię. To jest właśnie źródło naszego życia i naszej nadziei, najwyższe dobro. Szczęść Boże.